Szanowni, mili widzowie, dzisiaj znajdujemy się w Poznaniu, w okolicach osiedla Tysiąclecia. I proszę Państwa, ten tor, który Państwo widzą, to jest najprawdopodobniej tor Średzkiej Kolei Powiatowej, która była wybudowana w tysiąc dziewięćset drugim roku i prowadziła ona od stacji Poznań, Poznań Wschodni obecny, mili Państwo, poprzez stację Poznań Brama Warszawska, następnie była stacja Poznań Malta, to wszystko w tamtym kierunku, który teraz Państwa pokazuję, i w drugą stronę prowadziła do stacji Poznań Kobyle Pole. I tam, proszę Państwa, tory szerokotorowych zmieniały się na wąskotorowe i dalej prowadziły w kierunku Środy Wielkopolskiej i miejscowości Zaniemyśl. Mili Państwo, stacja Poznań Brama Północna chyba zniknęła w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Tam przestał być prowadzony ruch pociągów. Przepraszam, w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Następnie stacja Poznań Malta. Poznań Malta, mili widzowie, ona była w rozkładzie jazdy jeszcze w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku jako stacja osobowa i tam gdzieś do lat pięćdziesiątych, proszę Państwa, poprzedniego wieku służyła jako stacja towarowa, a potem już tylko jako bocznica. Co do następnej stacji, proszę Państwa, Poznań Kobyle Pole, tam była stacja przeładunkowa i przesiadkowa właśnie z kolei szerokotorowej na wąskotorową. Do końca nie udało mi się ustalić, do kiedy tam właśnie tym torem jeździły pociągi. Być może do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego, ale nie mam do końca pewności. Może ktoś z Państwa napisze w komentarzach. Linia ta pierwotnie, proszę Państwa, przechodziła w miejscu w tamtą stronę, gdzie obecnie znajduje się Jezioro Maltańskie, czyli pomiędzy stacją Poznań Malta a Poznań Brama Północna właśnie szlak prowadził przez obecne, obecne Jezioro Maltańskie. Tory już są poprzerywane w bardzo wielu miejscach, są drogi przejazdowe, linia prawdopodobnie już nigdy nie będzie reaktywowana. No, ale jest to ciekawe miejsce dla miłośników kolei którzy lubią spacerować starymi torami kolejowymi. Mam nadzieję, że materiał troszkę Państwa zainteresował i jak zwykle serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.